Dzień dobry, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Dawki Zdrowia. Dawka Zdrowia to cykl rozmów edukacyjnych zainicjowanych przez Fundację Zdrowego Postępu, w których eksperci z różnych dziedzin medycyny odpowiadają na pięć pytań dotyczących wybranych chorób cywilizacyjnych. W poprzednim odcinku Dawki Zdrowia rozprawiliśmy się z najczęstszymi kontrowersjami dotyczącymi leczenia chorób kardiologicznych, układu oddechowego, pokarmowego, a także cukrzycy. Jest jednak jeszcze jedna grupa chorób cywilizacyjnych, których terapie budzą tak dużo wątpliwości, że postanowiliśmy poświęcić im osobny odcinek. A są to zaburzenia psychiczne, takie jak depresja, depresja poporodowa czy stany lękowe. Dzisiaj gościmy naszego nieocenionego eksperta, który zgodził się podjąć to wyzwanie i obalić mity wokół leczenia chorób cywilizacyjnych i dzisiaj po raz drugi jest z nami i odpowiada na nasze trudne pytania. Kamil Ziaja, badacz, doktorant we Włoskim Instytucie Technologicznym, członek Grupy do Spraw Chorób Rzadkich przy Stowarzyszeniu na Rzecz Dobrej Praktyki Badań Klinicznych w Polsce, a także członek Rady Doradczej naszej fundacji. Dzień dobry.
Dzień dobry. U mnie w sumie już dobry wieczór <laughs> nawet. Witam ponownie i bardzo się cieszę, że mogę tutaj ponownie odpowiedzieć na pytania i wziąć udział no, w tak, w tak ważnym temacie. I też temacie, który mnie osobiście bardzo na interesuje od strony naukowej, ponieważ właśnie jako badacz też zajmuję się właśnie ośrodkowym układem nerwowym. Także leczenie neurologiczne i neuropsychiatryczne jest czymś, co mnie bardzo, bardzo interesuje też od strony naukowo-zawodowej. <laughs>
Dlatego też przygotowałam dla Ciebie najtrudniejsze pytania z tego gatunku e, i najbardziej naukowe. I myślę, że chyba powinniśmy zacząć od tego, e, że naprawdę żadne leczenie nie spotyka się z takimi kontrowersjami chyba jak leczenie zaburzeń psychicznych. Myślę, że może mieć to w ogóle związek z tym, że same zaburzenia psychiczne w filmach i ich leczenie często pokazuje się dość podobny obraz, czyli ktoś przyjmuje, bohater przyjmuje leki psychotropowe i traci, jakby wszyscy wokół tracą z nim kontakt, on nie przypomina już takiego samego człowieka. I myślę, że przez to w mediach społecznościowych bardzo często pojawia się jedno pytanie, czyli psychiatra zalecił mi lek X, czy ten lek zmieni moją osobowość? I od tego chyba chciałabym zacząć, czy leki przeciwdepresyjne faktycznie mogą zmieniać osobowość pacjenta?
Dziękuję, Asiu, za pytanie. Też chwycę się tego, co powiedziałaś Przed chwilą na temat właśnie obrazu tego, jak wygląda właśnie leczenie psychiatryczne w filmie, w literaturze i jak to w sumie, jaki to ma wpływ na nasze w ogóle obraz jako społeczeństwa. Ja tutaj nie jestem oczywiście antropologiem, socjologiem ani psychologiem, natomiast wydaje mi się też z tego, co też ja zanim w sumie nie zacząłem zgłębiać tematu, jaki ja miałem w sumie obraz. No i w sumie to nie, nie miałem wokół siebie osób, które chorowały na, na depresję, nie spotkałem się jeszcze przed właśnie, nie, nie widziałem pacjentów, którzy wykupują, realizują w aptece leki przeciwdep- receptę na leki przeciwdepresyjne, więc nie miałem zielonego pojęcia, więc w sumie mój obraz był bardzo zakrzywiony. A często właśnie był to obraz albo właśnie bardzo archaiczny, typu lot nad kukułczym gniazdem, i gdzie są po prostu elektrowstrząsy i tak jak wygląda właśnie, tak, że tak właśnie wygląda szpital psychiatryczny, albo z drugiej strony, że leki przeciwdepresyjne oddziałujące na ośrodkowy układ nerwowy powodują, że latamy na różowej chmurce i, i w sumie nasze życie jest w ogóle całkowicie, całkowicie inne i w ogóle tracimy jakąś w ogóle percepcję i, i kontakt z rzeczywistością. Oczywiście jest to błędne. Powiedziałaś, że w sumie wielu pacjentów i krąży takie przekonanie, że leki przeciwdepresyjne zmieniają naszą osobowość. A ja sobie tak, no, jak to powiedziałeś, pomyślałem, okej, no ale w sumie jeżeli mamy depresję, jeżeli chorujemy na depresję i odczuwamy właśnie tą anhedonię, czyli brak możliwości odczuwania jakiejkolwiek przyjemności, bądź z drugiej strony, no bo też depresja niejedną ma twarz, bądź jesteśmy zobojętnieni bardzo, no to jeżeli przyjmujemy leczenie przeciwdepresyjne, no to ono tak naprawdę cał-, zupełnie inaczej, wręcz odwrotnie, ono nas wprowadza na te tory naszej osobowości, jakiej my, jaką my mamy, jaką my posiadamy. To po prostu choroba nam zniekształca ten obraz naszej osobowości, to kim jesteśmy, jak odczuwamy właśnie, odczuwamy nasze, no, jak odczuwamy emocje, jak, jak przeżywamy w sumie nasze życie. Więc no, ja bym właśnie w ten sposób próbował zdefiniować ten problem, że wręcz przeciwnie, że właśnie leczenie przeciwdepresyjne pozwala nam, ale też i przeciwlękowe, pozwala nam właśnie wrócić na takie normalne tory funkcjonowania i być takimi, jakimi jesteśmy naprawdę w naszej homeostazie, o, tak, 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 czyli w, w, w stanie pełnego zdrowia.
A co z obawami o uzależnienie? Bo mam wrażenie, że to jest drugie najczęściej występujące pytanie. Czy, czy w cząsteczkach grupy leków psychotropowych w ogóle może się znaleźć coś, co uzależnia pacjenta od ich przyjmowania? I myślę, że to też jest jakiś rodzaj takiego e, chyba stereotypu właśnie z filmów czy, czy z literatury, że jeżeli już zaczynamy przyjmować takie leki, to po prostu nie możemy przestać ich przyjmować.
Tak, wydaje mi się, że i też w sumie nie tak dawno pojawiły się duże, raczej takie było głośne medialne wystąpienie jednego z influencerów, który powiedział, że leki przeciwdepresyjne uzależniają. No, oczywiście w przypadku leczenia przeciwdepresyjnego i no, nie wiem, jakie pan influencer miał leki na myśli, ale te leki przeciwdepresyjne, które ja znam, absolutnie nie uzależniają. Mówię tutaj, będę się posługiwać w sumie tymi najczęściej używanymi, czyli S S R I i S N R I. To są właśnie te, które, które są zazwyczaj lekami pierwszego rzutu w, właśnie w, w, w leczeniu terapii, w, w leczeniu farmakologicznej terapii depresji. I one nie uzależniają, jeszcze raz to podkreślę, i myślę, że też taki, taki błędny osąd w stosunku do, tych, do tej grupy leków się wziął z tego, że one mogą spowodować coś, co się nazywa zespołem dyskontynuacji terapii. Jest to absolutnie coś zupełnie innego niż zespół odstawienny, bo zespół odstawienny jest to, co występuje w uzależnieniu od, no czy tutaj od substancji psychoaktywnych, czy od też jakichś uzależnień behawioralnych. To znaczy, że odczuwamy właśnie tą taką potrzebę i mamy albo psychiczne, albo fizyczne właśnie potrzeby zażycia lub stymulowania się tą, tą substancją. Natomiast w przypadku właśnie odstawienia leczenia przeciwdepresyjnego, tych leków właśnie zazwyczaj z grupy S S R I i S N R I dochodzi do, do pewnych takich objawów, które one zazwyczaj dosyć szybko mijają i one nie są jakieś bardzo takie, nie wiem, spektakularne, czy, czy żebyśmy się mogli spodziewać jakichś naprawdę bardzo, bardzo takich poważnych, czy, czy jakichś niedogodnych dla nas, dla nas reakcji, które właśnie wywodzą się z, dyskon-, z dyskontynuacji tego leczenia. Natomiast no, trzeba uczciwie powiedzieć, że one mogą wystąpić i one jak najbardziej przemijają wraz z długością właśnie dyskontynuacji terapii. Dlatego też właśnie tutaj jestem na straży i, i jestem w obowiązku, żeby być uczciwym wobec, wobec siebie, wobec, wobec swojej wiedzy, ale także wobec lekarzy, że trzeba o tym komunikować, zarówno, że trzeba o tym komunikować właśnie lekarza prowadzącego. I to jest właśnie fundamentalne. A druga rzecz, mam nadzieję, że nikomu to nie przyjdzie do głowy, ale nie powinno się odstawiać leczenia też samemu. Że odstawienie leczenia przeciwdepresyjnego powinno się odbywać ściśle pod kontrolą lekarza, który nam po prostu rozpisze odpowiednie dawkowanie i będziemy, no tak kolokwialnie mówić, schodzić z tych naszych dawek przez coraz to niższe i do całkowitego zaprzestania właśnie stosowania danej farmakoterapii, jeżeli oczywiście jest taka potrzeba. Jeszcze tutaj chciałbym powiedzieć jedną rzecz, ponieważ Asiu, na samym początku powiedziałaś o lekach. Ja też nie lubię słowa psychotropowe, bo to się źle kojarzy, chociaż oczywiście jest to jak najbardziej funkcjonująca i prawidłowa nazwa, natomiast no jakoś tak prywatnie mam, mam problem, że, że jednak wciąż jako społeczeństwo wydaje mi się, że odrabiamy lekcje i uczymy się trochę empatii, też postępowania i też tego, tej, tej semantyki właśnie z chorobami psychiatrycznymi, a jednak psychotrop trochę się źle kojarzy, więc ja wolę tutaj mówić o, o substancjach, które działają na ośrodkowy układ nerwowy, o lekach przeciwdepresyjnych bądź przeciwlękowych. No i właśnie o tych lekach przeciwlękowych, ponieważ są, jest właśnie, jeżeli mówimy o uzależnieniu, to wśród właśnie tej grupy leków anksjolitycznych, czyli właśnie przeciwlękowych, jest grupa, która się nazywa benzodiazepiny. Trudna nazwa, ale no jest akurat one są bardzo silnie uspokajające, są niezwykle skuteczne, ale też niezwykle uzależniające. I one są wskazane do krótkotrwałego stosowania tylko w pewnych, no ściśle, no w szczególnych przypadkach, kiedy odczuwamy naprawdę bardzo silny stres lub też no, kiedy, no to już oczywiście do, do, do decyzji lekarza, psychiatry, lekarza prowadzącego zależy, kiedy właśnie On decyduje, kiedy powinniśmy stosować ten, ten lek, natomiast on absolutnie nie powinny, leki z tej grupy nie powinny być absolutnie stosowane przez dłuższy czas. Więc one tak, one mają potencjał uzależniający, ale to nie są leki przeciwdepresyjne. No i żaden właśnie lekarz nie przepisze nam, właśnie nie, nie zaleci nam stosowania tych, tych leków przez no, bardzo taki długi okres do, do stosowania ciągłego.
Wszystko sprowadza się głównie pod opieką lekarza, prawda? Że, że leki na zaburzenia psychiczne muszą być stosowane, muszą być odstawiane.
Tak, tak.
I ty tutaj trochę już zacząłeś mówić o odstawianiu i o tym, że, że można gdzieś tam to, to leczenie psychiatryczne zakończyć. Natomiast kolejną obawą pacjentów jest to, że te leki trzeba będzie stosować do końca życia. I ponoć tutaj w, po, po moim researchu mogę stwierdzić, że jest też dość dużo obaw dotyczących tego, że po prostu w momencie odstawienia, nawet pod opieką lekarza, wszystkie te objawy depresji czy stanów lękowych wrócą. I teraz pytanie, czy to prawda?
To może być prawda, nie musi oczywiście, <laughs> więc to jest takie ulubione, ulubione powiedzenie, to zależy.
Zależy oczywiście.
Tak, ale to naprawdę zależy. To zależy od właśnie, no tak jak powiedziałem na samym początku i też powiedziałem to poprzednio, że nasza choroba jest no, wyjątkowa w swoim, w swojej całej patofizjologii i też w przypadku tutaj no, w takim bardzo delikatnym w sumie strukturze, jaką jest nasza psychika i nasze doświadczenia, no to to wszystko ma, się składa na, na, na ten obraz właśnie depresji, czy, czy, czy w ogóle z, z, z chorób psychiatrycznych. Więc tutaj może się zdarzyć tak, oczywiście, że może być tak, że depresja będzie, będzie, będziemy musieli z, przyjmować stale leki, natomiast jest też, są sytuacje, kiedy udaje się na bardzo długo odstawić właśnie to leczenie, że depresja wchodzi w stan remisji, potem właśnie może powrócić, dlatego no, trzeba mieć właśnie ten, tą rękę na pulsie. Też, aby też z mojej wiedzy wynika, że bardzo dużo znaczenie właśnie tutaj w tych, w tej remisyjności, takiej sinusoidalnej właśnie depresji ma tutaj znaczenie psychoterapia, która, która pozwala nam na, na wydłużenie, pozwala nam wydłużyć właśnie ten okres właśnie remisji na, na bardzo długo.
Mhm.
I więc tutaj absolutnie też apeluję do tego, że o, o to, że depresja nie powinna być leczona wyłącznie farmakologicznie. Oczywiście tutaj farmakologia jest jak najbardziej uzasadniona i to oczywiście jest, jest bardzo, no to jest kluczowy element właśnie terapii. Natomiast coraz więcej badań mówi o tym, że właśnie psychoterapia i też niefarmakologiczne inne metody, metody leczenia powinny, powinny być wdrożone i one pozwalają na wydłużenie właśnie remisji.
O tym też mówiliśmy w pierwszym odcinku Dawki Zdrowia, o tym w ogóle do kogo się zwrócić, kiedy mamy podejrzenie, że, że być może to depresja, czy być może to stany lękowe, do psychiatry czy do psychologa. I też psycholog Agata Lamparska podkreśliła w tym odcinku to, że ta opieka nad pacjentem jest bardzo komplementarna właśnie i psycholog jest w stanie zauważyć, kiedy należy skierować pacjenta do leczenia farmakologicznego, do psychiatry, natomiast psychiatra zwykle właśnie rekomenduje włączenie terapii, czyli tak jak mówisz, jedno i drugie po prostu tworzy taką kompleksową opiekę nad pacjentem.
Oczywiście jeszcze tylko pozwolę sobie dodać, że też oczywiście tutaj zależy, jaka jest przyczyna tej depresji, ponieważ ona może być albo endogenna, czyli wynikająca z zaburzeń właśnie funkcjonowania naszych neuroprzekaźników, ale też może być w ogóle wynikająca z jakiejś innej choroby, na przykład, no, że tak powiem kolokwialnie, z trzewi wynikającej, czyli na przykład z niedoczynności tarczycy, więc tutaj jest kilka takich aspektów, które trzeba rozwiązać, że ona, no, że tak jak mówię, depresja nie jedną ma twarz i ona może mieć naprawdę bardzo, bardzo, jej, jej, jej źródło może być właśnie w, no, bardzo też prozaiczne, ale też bardzo, bardzo, bardzo głębokie i, i które wymaga naprawdę duż, dużego pochylenia się specjalistów nad, nad, nad właśnie nad pacjentem.
Mhm.
Także też apeluję o to, żeby jednak właśnie rozmawiać z lekarzem i jeżeli jeżeli właśnie odczuwamy jakiś dyskomfort, nawet to może być lekarz pierwszego kontaktu, czy też w ogóle farmaceuta, bo czasami to, że odczuwamy właśnie jakieś, no tą wcześniej tą, tą wspomnianą anhedonię lub też jesteśmy tacy spłyceni emocjonalnie, że nic nas, jesteśmy tacy zobojętnieni, to też może być objaw depresji. Tak samo jeżeli mamy na przykład jakieś typowo takie fizjologiczne i takie, znowu powiem, z trzewi pochodzące, pochodzące objawy, symptomy, to wtedy mówimy o takiej, o, o depresji maskowanej. Więc o tym też powinniśmy, jeżeli pojawią się jakieś objawy, które niekoniecznie, które, które wynikają, które nam bardzo doskwierają, ale nie wiemy, nie znamy ich źródła, powinniśmy o tym mówić specjaliście.
Dokładnie tak. Ja teraz chciałabym przejść do objawów niepożądanych. Ty jako farmaceuta pewnie znasz zatrważające statystyki nieczytania ulotek przez pacjentów i pewnie z tego co wiem, to, to przede wszystkim pacjenci nie zapoznają się z ulotkami dotyczącymi takich leków, które przyjmuje się w przypadku grypy, czy w ogóle jakiegoś bólu, takie, które wydają nam się, że tych objawów tam niepożądanych, drastycznych nie ma. Natomiast z tego co widzę, bardzo boją się leków właśnie na zaburzenia psychiczne i leków przeciwdepresyjnych, przeciwlękowych i ich ulotek, bo roi się tam właśnie od takich objawów niepożądanych jak otępienie, jak przyrost wagi, czy zmniejszone libido, czego pacjenci się boją i dlatego też odraczają leczenie lub po prostu z niego rezygnują. I pytanie, czy wszystkie leki przeciwdepresyjne i przeciwlękowe właśnie działają w ten sposób?
Raczej nie ma leku, który nie miałby działań niepożądanych. To przede wszystkim od tego moglibyśmy zacząć tą, tą rozmowę.
Absolutnie i podkreślmy to.
Nie ma, jeszcze raz powiem <laughs> głośniej, nie ma leku, który nie miałby działań niepożądanych.
<laughs>
Zawsze coś się znajdzie i zawsze coś może wystąpić. Ja sobie tak nawet myślę, że ludzie tak się naprawdę panicznie boją leków, a teraz wyobraźmy sobie sytuację, kiedy na przykład dwa miliony ludzi naraz zażywa aspirynę. Zwykłą, standardową dawkę aspiryny. Jestem święcie przekonany, że nawet, no, bo statystyki, no, tutaj nie, nas nie, nie, nie jesteśmy w stanie oszukać matematyki, na pewno u kogoś coś wystąpi. Nawet jeżeli to będzie efekt placebo, to ktoś właśnie tutaj pojawią się zdarzenia niepożądane. Ale tego się nie boimy. Natomiast tak jak mówiłaś, no to wynika pewnie z, to też mówię, nie chcę tutaj wchodzić w rolę antropologa kultury, czy, czy socjologa, czy psychologa, ale wydaje mi się, że właśnie ten lęk wynika z tego, jaki mamy obraz w ogóle właśnie leczenia przeciwpsychiatrycznego, raczej leczenia psychiatrycznego i chorób psychiatrycznych takie generalnie. Natomiast wymieniłaś objawy, które są charakterystyczne, niektóre bardziej, niektóre mniej dla tej grupy leków. Natomiast raz ponownie powiem, że mamy w tym momencie naprawdę sporą taką, taki wachlarz możliwości farmakologicznej, więc jeżeli jest coś, o czym z czym się zmagamy i jest to na przykład dla nas bardzo, bardzo no, nie pozwala nam funkcjonować. Na przykład jesteśmy osobą, no, która ma, jest w związku, jest na przykład dla której na, na przykład bycie sprawnym seksualnie jest, jest bardzo istotne, no to tutaj obniżenie libido bądź właśnie taka, taka niemożliwość osiągnięcia orgazmu będzie no bardzo kluczowa i też może wpływać na stan samopoczucia, no i właśnie na ten compliance. Więc jeżeli jest to coś właśnie na czym, jeżeli dostajemy lek X i widzimy, że takie objawy występują, powinniśmy porozmawiać z naszym lekarzem prowadzącym i powiedzieć, że jest to coś, co no, ma bardzo negatywny wpływ na nasze samopoczucie i no, na nasze samopoczucie. I wtedy myślę, że lekarz powinien zadziałać i, i, i dostosować farmakotera- odpowiednią farmakoterapię. Bo tak jak mówię, mamy w tym momencie dużo możliwości terapeutycznych, z którymi, z którymi możemy ewentualnie tutaj potencjalnie jakoś, jakoś żonglować. Natomiast oczywiście nie całkowicie odradzam do robienia tego na własną rękę. To musi się odbywać ściśle pod kontrolą lekarza prowadzącego. A poza tym też warto wspomnieć, że wiele z, ze zdarzeń niepożądanych, z działań niepożądanych danych, danej substancji, one mijają z czasem i w trakcie stosowania farmakoterapii one występują na przykład tylko na samym początku, na przykład przez pierwsze dwa tygodnie, po czym mijają. Więc też tutaj zachęcam do obserwowania samego siebie i, i, i co się dzieje z naszym organizmem podczas właśnie zażywania, szczególnie w tych pierwszych tygodniach, coś co się dzieje, a później dopiero ewentualne pierw- rozmowę właśnie z lekarzem, z lekarzem prowadzącym.
Jako fundacja działamy bardzo aktywnie w depresji, w obszarze depresji poporodowej. Edukujemy tutaj przede wszystkim na temat objawów, ale właśnie także tego, że depresję poporodową nawet w czasie połogu czy karmienia piersią można leczyć. I tutaj właśnie z tym o to chciałabym Cię poprosić, żebyś jako ekspert powiedział nam, czy obecne właśnie leki przeciwdepresyjne mają wpływ na ciążę i karmienie piersią.
Mhm. Mogą mieć, ale nie muszą. To też trzeba zaznaczyć, że niektóre właśnie z leków przeciwdepresyjnych są w stanie przekraczać właśnie barierę łożyska lub przenikać do mleka matki. Ale tak jak mówię, są leki obecnie stosowane, które tego nie robią, które, które po prostu nie, ich profil działania, ich profil właśnie metabolizmu, farmakokinetyki, właśnie trudne słowo, <laughs> ale, ale nie umiem tego inaczej, inaczej wytłumaczyć. Po prostu tak nie przekraczają przez pewne bariery, naturalnie występujące bariery w naszym, w naszym organizmie. I na przykład właśnie łożysko jest taką, no w, u, u kobiet w, w, w ciąży jest właśnie taką barierą, która, którą niektóre leki nie, nie przekraczają. I tutaj jest bardzo też właśnie istotna rozmowa z lekarzem i poinformowanie o tym, że oczywiście, że pacjentka jest w ciąży, że i tutaj, żeby należy dostosować odpowiednią farmakoterapię. I tutaj to zawsze powinno się odbywać w, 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 podczas konsultacji z pacjentką, ponieważ no, zawsze najważniejsze jest osiągnięcie takiego konsensusu, który pozwoli, no, na, jeżeli, bo czasami może być konieczne odstawienie jakiegoś leczenia, ale to wtedy zawsze jest, używa się takiej formułki, że odstawiamy, jeżeli odstawiamy dany lek, lek, jeżeli na przykład ryzyko jest większe niż korzyści. I na, więc, więc tylko w takich przypadkach. Natomiast, tak jak mówię, w, powinniśmy porozmawiać z lekarzem, który nam ewentualnie oceni nasz stan zdrowia, czy powinniśmy odstawić lek, czy może ewentualnie go zmienić na inny.
I przede wszystkim chyba najważniejsze jest tutaj, żeby mamy po prostu zgłaszały się po to leczenie, żeby nie myślały, że okres ciąży czy połogu to jest okres, w którym nie mogą przyjmować leczenia i w którym na przykład właśnie karmienie piersią e, i to dobro tego dziecka jest ważniejsze niż ich zdrowie psychiczne, bo dobro dziecka zależy też od ich zdrowia psychicznego.
Oczywiście, oczywiście, tak.
E, więc
Oczywiście, to tutaj bezdyskusyjnie, dlatego jak najbardziej powinno się to odbywać no, w, w, w szczerej rozmowie i w ocenie, czy powinniśmy lek odstawić, czy powinniśmy go zmienić, bo są takie możliwości terapeutyczne. No tylko to wszystko zależy od wielu czynników. Ja już i myślę, że dzisiaj też poprzednio na pewno o tym mówiłem, że no, jest wiele zmiennych, które decydują o wyborze farmakoterapii. I nie zawsze, pomimo tego, że mamy naprawdę sporą możliwość tutaj farmakoterapii i wyboru leków przeciwdepresyjnych, to nie wszystkie możemy zastosować u danej osoby. No z różnych przyczyn. I tutaj właśnie powinniśmy w szczerej rozmowie z lekarzem prowadzącym, z położnikiem, z ginekologiem i z psychiatrą zadecydować właśnie o, no jak ta farmakoterapia właśnie w tym okresie, w tym bardzo ważnym dla mamy i dla dziecka czasie, jak tutaj, jak tutaj tym wszystkim zarządzić i jak właśnie prowadzić to leczenie.
Kamilu, bardzo Ci dziękujemy. W imieniu Fundacji bardzo Ci dziękuję za odpowiedź na tych pięć trudnych pytań i na rozprawienie się z kolejnymi obawami pacjentów co do leczenia chorób cywilizacyjnych, do których należą właśnie zaburzenia psychiczne. A naszych słuchaczy i widzów zapraszam po więcej materiałów edukacyjnych na stronę internetową Fundacji oraz na Facebooka Fundacji.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję Ci, Asiu, za, za zaproszenie i do zobaczenia.
<laughs>